Witam serdecznie, witam Państwa z Tychów. Montujemy tutaj dla klienta indywidualnego w domu jednorodzinnym system wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła, czyli rekuperacji. Wejdziemy do środka i pokażemy Państwu, na jakim obecnie jesteśmy etapie. Cały montaż rozpoczęliśmy od wykonania niezbędnych odwiertów oraz kucia. Następnie zamontowaliśmy, tak jak tutaj widać, akurat jesteśmy na poddaszu, puszki do anemostatów w odpowiednich miejscach, tak żeby każde pomieszczenie miało odpowiednio nawiew bądź wywiew. W momencie, gdy w każdym pomieszczeniu pojawiły się puszki do anemostatów, mogliśmy zacząć podpinać wszystkie rury.